Bardzo często pytacie mnie o podkłady, jakich używam. <laughs> Czasami do tego wracam. No niezmiennie chyba od lat, może coś się zmieni w niedługim czasie. Te dwa z Estée Lauder łączę, ten jest taki nawilżający, bardzo jaśniutki kolor, dwa C trzy. Do tego ten matowy z Lancome i on ma numerek, o tutaj macie. I ten, tego daję mało, on dla mnie jest taki, znaczy fajny jest, bo on jest kryjący, ale właśnie w połączeniu z tym nawilżającym fajnie według mnie działa, robi robotę. Jaki tu mamy numer? Też jasne. Ja, dzieciaki i pies, kierunek Kotlina Kłodzka. Wszystko gotowe, popakowane, tylko jeszcze kurtki i jedziemy. Gdzie ta najbardziej zestresowana? Figa! Ja się bała, że ją nie zabierzemy, ale jedzie. Dobra, zostaw ją, zostaw, nasz maszelki zapięte. Dojechaliśmy, ale droga była naprawdę ciężka. Ja specjalnie wyjeżdżałam dzisiaj, bo sobie mówiłam, a największy ruch to pewnie będzie w piątek po pracy. Dzisiaj wcale nie była super trasa. Figa chyba najlepiej ją zniosła. Przeleżała, przespała całą drogę.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.